Wyobraź sobie, że twój dom jest rzeką energii. Każdy przedmiot w nim, nawet najmniejszy, wpływa na przepływ tego strumienia. A teraz pomyśl o szczotce, której używasz codziennie. Gdzie jest przechowywana w tej właśnie chwili? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że coś tak prostego jak miejsce, w którym przechowujesz swoją szczotkę, może blokować twoją pomyślność? Według starożytnych tradycji, takich jak Feng Shui i nauki buddyzmu, drobne szczegóły codziennego życia mogą bezpośrednio wpływać na naszą energię, finanse i harmonię rodzinną. Nikt ci nie mówi, że szczotka umieszczona w nieodpowiednim miejscu może działać jak niewidzialna bariera, powstrzymując przepływ pozytywnych wibracji, a nawet tworząc blokady emocjonalne i duchowe. W tym filmie dowiesz się, jak energia twojego domu jest głęboko związana z codziennymi przedmiotami i dlaczego szczotka jest kluczowym elementem tego systemu. Odkryjemy, gdzie nie należy jej umieszczać, jakie miejsca są idealne, aby zharmonizować otoczenie oraz proste rytuały, które mogą zmienić przepływ energii w twoim domu. Przygotuj się, aby spojrzeć na pozornie zwyczajny przedmiot z zupełnie nowej perspektywy. Jako most między starym a nowym, między brakiem a obfitością. W Feng Shui dom jest postrzegany jako żywy organizm, w którym każdy element przyczynia się do ogólnej równowagi. Szczotka, choć wydaje się banalnym przedmiotem, symbolicznie związana jest z oczyszczaniem nie tylko fizycznym, ale także energetycznym. Ma potencjał, aby usuwać zastałą energię i tworzyć przestrzeń dla nowych wibracji. W buddyzmie szczotka również ma szczególne znaczenie. Postrzegana jest jako narzędzie odnowy, które może pomóc w oczyszczaniu nie tylko otoczenia, ale także intencji osoby, która jej używa. Jednak niewiele osób wie, że miejsce, w którym przechowywana jest szczotka, może decydować o tym, czy to oczyszczenie będzie skuteczne, czy też przeciwnie, stanie się blokadą dla pozytywnej energii. Wyobraź sobie swój dom jako lustro twoich emocji i stanu ducha. Gdy szczotka jest umieszczona w niewłaściwym miejscu, może gromadzić negatywną energię, symbolizując nierozwiązane problemy, opóźnienia finansowe i konflikty interpersonalne. Z drugiej strony, odpowiednie użycie i przechowywanie szczotki może przekształcić ją w kanał przyciągający pomyślność i harmonię. Podobnie jak miotła usuwa kurz z pomieszczenia, szczotka może wymieść ciężkie energie z twojego życia. Ta dwoistość, przyciąganie lub odpychanie pomyślności, jest bezpośrednio związana z tym, gdzie umieścisz szczotkę w swoim domu.
I właśnie ten szczegół często umyka uwadze, blokując korzyści, które mogłyby do ciebie napłynąć. Teraz, gdy rozumiesz symboliczny i energetyczny potencjał szczotki, nadszedł czas, aby zgłębić realne konsekwencje niewłaściwego jej umieszczenia i jak może to wpłynąć na twoje finanse, relacje i samopoczucie. Czy kiedykolwiek czułeś, że coś niewidzialnego trzyma cię w miejscu? Projekty, które utknęły w martwym punkcie, ciągłe kłótnie w domu albo niewytłumaczalne uczucie zmęczenia i zniechęcenia. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że przyczyną tych blokad mogą być przedmioty i nawyki, których nawet nie zauważamy, takie jak miejsce przechowywania szczotki. Według Feng Shui każdy przedmiot w twoim domu jest ogniwem w łańcuchu energetycznym. Źle umieszczona szczotka może działać jak węzeł, zatrzymując negatywną energię i przerywając naturalny przepływ pomyślności i harmonii. To nie tylko przesąd, ale potężny szczegół, który może wpływać zarówno na finanse, jak i emocjonalny dobrostan twojej rodziny. Pozwól, że opowiem ci historię Doni Rosario. To pracowita kobieta, właścicielka małego sklepu z rękodziełem, który był jej największą dumą, ale coś było nie tak. W ostatnich miesiącach sprzedaż drastycznie spadła, a nawet najwierniejsi klienci przestali przychodzić. W domu atmosfera była ciężka. Pojawiły się kłótnie z dziećmi, a drobne problemy urastały do rangi wielkich kryzysów. Rosario myślała, że to wszystko przypadek, aż pewnego dnia przyjaciółka wspomniała o wpływie energii przedmiotów w domu. Zaintrygowana zaczęła obserwować swoje otoczenie i zauważyła coś interesującego. Szczotka, której używała codziennie do sprzątania, zawsze leżała w łazience. Po zgłębieniu tematu odkryła, że łazienka według Feng Shui symbolizuje utratę energii, niczym otwarty odpływ. Zdecydowana zmienić swoje życie, Rosario przeniosła szczotkę, oczyściła zastaną energię prostymi rytuałami i zaczęła reorganizować swój dom. W ciągu kilku tygodni wszystko zaczęło się zmieniać. Starzy klienci wrócili, a nowi zaczęli się pojawiać. W domu atmosfera się zmieniła. Rosario poczuła się lżej, a pokój został przywrócony. A teraz wyobraź sobie, ile niewidzialnych szczotek blokuje twoją pomyślność w tej chwili. Pomyśl o drobnych szczegółach, które mogą sabotować twoje marzenia, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Coś tak prostego jak miejsce, w którym przechowujesz szczotkę, może wpływać na przepływ pieniędzy, relacje, a nawet twoje zdrowie emocjonalne.
A co jeśli możesz to wszystko odblokować jednym prostym gestem? Jeśli przestawienie szczotki byłoby pierwszym krokiem do transformacji twojego życia i otwarcia przestrzeni na obfitość, na którą zasługujesz. Nie mówimy o czymś skomplikowanym ani kosztownym, ale o dostosowaniu przepływu energii na swoją korzyść. Dlaczego niektóre domy zawsze przyciągają pomyślność, podczas gdy inne nieustannie zmagają się z trudnościami? Czy blokada, z którą się teraz mierzysz, może zostać rozwiązana prostą zmianą? Może nadszedł czas, aby spojrzeć na swój dom z nowej perspektywy. Zrozumieć, że podobnie jak twój umysł i ciało, twój dom odzwierciedla stan twojego życia. Gdzie teraz jest twoja szczotka? Czy gromadzi negatywną energię i odpycha wszystko, na co zasługujesz? Nie martw się, nie jesteś sam. Zacznijmy od prostego i dostępnego rytuału, który przygotuje twój dom na przyjęcie najlepszych wibracji i przekształci twoje otoczenie w prawdziwy magnes przyciągający pomyślność. Zanim zorganizujesz dom na nowo i poznasz odpowiednie oraz niewłaściwe miejsca na przechowywanie szczotki, ważne jest, aby wykonać pierwszy krok w celu odblokowania zastałej energii. Małe zmiany zaczynają się od wielkich intencji, dlatego trzeba przygotować zarówno otoczenie, jak i umysł. Krok po kroku rytuał oczyszczania. Wybierz spokojny moment. Znajdź czas, kiedy w domu panuje cisza, najlepiej o świcie lub zmierzchu, gdy energie są najbardziej zrównoważone. Przygotuj szczotkę. Weź szczotkę, której często używasz i dokładnie ją wyczyść. Użyj ciepłej wody z solą gruboziarnistą lub mieszanki wody i octu, które są znane z neutralizowania negatywnej energii. Afirmacja intencji. Podczas czyszczenia szczotki powtarzaj w myślach lub na głos: oczyszczam ten przedmiot i przygotowuję go, by stał się kanałem pomyślności i harmonii w moim domu. Znajdź neutralne miejsce. Po oczyszczeniu umieść szczotkę tymczasowo w neutralnym miejscu, na przykład na blacie lub w pobliżu otwartego okna, aby mogła odetchnąć przez kilka godzin. Nauka stojąca za afirmacjami jest prosta, ale potężna. Kiedy werbalizujesz swoje intencje, nie tylko programujesz swój umysł na zmiany, ale także tworzysz wibracje, które odbijają się w otoczeniu. Twój dom reaguje na twoje słowa i energię. Teraz twoja kolej. Zostaw komentarz o treści. Zapraszam pomyślność do mojego domu.
Nie lekceważ mocy tego działania. Kiedy zapisujesz tę frazę, łączysz się z pozytywną energią, którą dzielą wszyscy oglądający ten materiał. Gdy twoja szczotka zostanie oczyszczona, a twoje intencje staną się jasne, jesteśmy gotowi, by zbadać miejsca w domu, których należy unikać za wszelką cenę, oraz dowiedzieć się, jak te szczegóły mogą całkowicie odmienić twoje otoczenie. Czy kiedykolwiek wszedłeś do domu i od razu poczułeś niepokój, jakby coś było nie na miejscu? Czasami nie chodzi o wystrój ani o porządek, lecz o energię, która przepływa lub nie przepływa przez to miejsce. Wielu ludzi ignoruje fakt, że proste przedmioty jak szczotka, której używasz codziennie, mogą stać się prawdziwymi kotwicami negatywnej energii w zależności od tego, gdzie są przechowywane. Dlaczego miejsce przechowywania szczotki jest tak ważne? Wyobraź sobie szczotkę jako most. Przenosi ona nie tylko zanieczyszczenia fizyczne, ale również wibracje z otoczenia. Jeśli zostanie umieszczona w niewłaściwym miejscu, ten most może zamienić się w barierę, gromadząc ciężką energię i zakłócając przepływ pomyślności, harmonii oraz dobrego samopoczucia w twoim domu. Oto kluczowa kwestia. Samo oczyszczenie szczotki nie wystarczy. Miejsce, w którym jest przechowywana, ma moc wzmacniania negatywnych wibracji lub przyciągania obfitości i lekkości. Nie wierzysz? Badania w dziedzinie Feng Shui pokazują, że drobne szczegóły w otoczeniu działają jak trybiki, które napędzają całą strukturę energetyczną twojego domu. Możesz tego nie zauważać, ale przechowując szczotkę w niewłaściwym miejscu, tworzysz przestrzeń, która wzmacnia napięcia rodzinne, zamieniając drobne sprzeczki w poważne konflikty. Blokuje możliwości finansowe, powodując, że tkwisz w cyklach niedostatku. Wywołuje uczucie ciężkości i zmęczenia, nawet gdy wszystko wydaje się normalne na co dzień. Teraz pomyśl przez chwilę, gdzie w tej chwili znajduje się twoja szczotka? Czy jest w jednym z miejsc, których należy unikać, o których za chwilę opowiemy? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to może być wyjaśnienie, dlaczego rzeczy nie układają się tak, jak powinny. Możesz nadal żyć z tymi blokadami lub podjąć prostą decyzję już teraz, dowiedzieć się, gdzie nie umieszczać szczotki i zacząć uwalniać przepływ energii w swoim domu. Jeśli dotąd coś wydawało się zablokowane w twoim życiu, finanse, relacje czy nawet zdrowie emocjonalne, to może być okazja, aby odmienić sytuację.
W ciągu najbliższych minut poznasz miejsca, które najbardziej sabotują energię w domu. To miejsca powszechnie wybierane przez wiele osób bez zastanowienia, ale mające zaskakująco negatywny wpływ energetyczny. Każdy szczegół ma znaczenie, a wiedza o tym, gdzie nie przechowywać szczotki, może być pierwszym krokiem do przyciągnięcia harmonii i pomyślności. Czy miejsce, w którym przechowujesz swoją szczotkę, obniża twoją energię? A gdyby jedna prosta zmiana mogła zamienić twój dom w prawdziwy magnes na dobre wibracje? Czy jesteś gotowy, aby odkryć i skorygować ten błąd? Przejdźmy teraz do odkrywania miejsc zakazanych, jedno po drugim. Pierwsze z nich może cię zaskoczyć, bo jest jednym z najczęściej używanych i jednocześnie najbardziej szkodliwym. Gotowy? Szczegółowa lista miejsc, w których nie należy przechowywać szczotki. Pierwszy salon, centrum relacji. Salon to serce społeczne domu, miejsce, w którym przyjmujemy gości, dzielimy się chwilami i wymieniamy energię z przyjaciółmi oraz rodziną. Przechowywanie szczotki w tym pomieszczeniu jest jak postawienie przeszkody na środku rzeki. Energia interakcji i komunikacji zostaje zablokowana. Szczotka, która gromadzi resztki i nagromadzoną energię, nie powinna znajdować się w tak centralnym miejscu, ponieważ może zmienić wibracje społeczne w napięcie i konflikty. Czy zauważyłeś kiedyś, że podczas spotkań w salonie wybuchają bezpodstawne sprzeczki? A może czułeś nieuzasadniony dyskomfort? Zmiana tego miejsca może przywrócić lekkość atmosfery. Drugie łazienka, portal utraty energii. To najczęstszy i najbardziej szkodliwy błąd. Łazienka w Feng Shui symbolizuje odpływ energii, niczym portal, przez który mogą uciekać dobrobyt i pozytywne wibracje. Umieszczenie szczotki w łazience potęguje tę stratę, szczególnie dlatego, że szczotka reprezentuje oczyszczenie i odnowę. Historia Doni Rosario. Część druga. Rosario przechowywała swoją szczotkę w rogu łazienki, uważając, że jest to praktyczne. Jednak od czasu, gdy zaczęła odczuwać ciężką energię w swoim domu, postanowiła zmienić miejsce szczotki po rozmowie z przyjaciółką. Ku jej zaskoczeniu nawet jej dzieci zauważyły różnicę. Atmosfera stała się lżejsza, a jak powiedziała Rosario, powietrze w domu stało się łatwiejsze do oddychania. Trzecie główne wejście, portal powitalny. Główne wejście jest jednym z najświętszych miejsc w Feng Shui.
To właśnie tam energia wchodzi do domu, przynosząc ze sobą szansę, harmonię i obfitość. Umieszczenie szczotki blisko drzwi wejściowych jest jak postawienie tabliczki nie wchodź dla pozytywnych wibracji. Przechowując przedmiot związany z czyszczeniem i odpadkami tak blisko tego portalu, nie tylko blokujesz dobrą energię, ale także zwiększasz ryzyko przyciągania niepożądanych energii z zewnątrz. Czy zauważyłeś, że niektóre dni zaczynają się źle już od chwili przekroczenia progu swojego domu? Może warto przyjrzeć się, co znajduje się w jego pobliżu. Czwarta kuchnia. Przestrzeń energetycznego odżywiania. Kuchnia to kolejny strategiczny punkt domu. To miejsce, w którym przygotowujemy jedzenie symbolizujące obfitość i odżywianie. Przechowywanie szczotki w kuchni powoduje bezpośredni konflikt energetyczny. Podczas gdy kuchnia przyciąga obfitość, szczotka zatrzymuje energię, która powinna zostać odrzucona. Ten konflikt może prowadzić do stagnacji zarówno energii w domu, jak i w aspektach życia związanych z pomyślnością i utrzymaniem. Czy masz wrażenie, że pieniądze, które zarabiasz, zbyt szybko znikają? A może jedzenie szybciej traci świeżość? To może być związane z przepływem energii w kuchni. Piąte. Pod łóżkiem. Miejsce odpoczynku. Przechowywanie szczotki pod łóżkiem jest jak zaproszenie niepokoju do spania obok ciebie. Ta przestrzeń powinna być zarezerwowana na odpoczynek i regenerację, ale szczotka w tym miejscu może gromadzić wibracje energii resztkowej, które bezpośrednio wpływają na twój sen i samopoczucie. Osoby, które przechowują przedmioty do sprzątania pod łóżkiem, często zgłaszają bezsenność, niepokojące sny i uczucie ciągłego zmęczenia. Spróbuj zorganizować tę przestrzeń na nowo i sprawdź, jak zmieni się jakość twojego snu. Szósty. Blisko ołtarza lub miejsca duchowego, połączenie duchowe. Jeśli masz ołtarz lub miejsce poświęcone medytacji, modlitwie lub duchowemu połączeniu, pamiętaj, że szczotka jest ostatnim przedmiotem, który powinien się tam znajdować. Te miejsca symbolizują energetyczne wzniesienie i harmonię, podczas gdy szczotka z nagromadzonymi energiami może zakłócać ten przepływ. To jak próba słuchania muzyki przez radio pełne szumów. Czy masz trudności z koncentracją, medytacją lub odnalezieniem spokoju? Może nadszedł czas, aby przeorganizować swoje miejsce duchowe i usunąć z niego wszelkie źródła sprzecznej energii. Teraz, gdy znasz najczęstsze błędy, rozejrzyj się wokół siebie.
Gdzie znajduje się Twoja szczotka? Czy jest w którymś z tych miejsc? Jeśli tak, nie martw się. Wciąż masz czas, aby to poprawić i odblokować energię swojego domu. Lista miejsc odpowiednich do przechowywania szczotki. Pierwszy. Za domem. Schronienie energetyczne. Tył domu jest w feng shui uważany za przestrzeń energetycznego pozbywania się. Przechowywanie szczotki w tym miejscu pomaga stworzyć jasną symbolikę. Wszystko, co negatywne lub niepożądane, pozostaje za tobą, pozwalając pozytywnym energiom na swobodny przepływ w reszcie domu. Dlaczego to działa? To umiejscowienie wzmacnia ideę, że wymiatasz ze swojego życia wszelkie blokady i przeszkody. To jak mówienie wszechświatowi, że jesteś gotów zostawić za sobą wszystko, co ci nie służy. Drugi blat lub korytarz tylny, droga do równowagi. Jeśli masz korytarz lub przestrzeń z tyłu domu, to doskonałe miejsce na przechowywanie szczotki. Te obszary pełnią funkcję korytarzy energetycznych, w których cięższe wibracje mogą zostać zneutralizowane, zanim dotrą do głównych pomieszczeń. Dodatkowa wskazówka. Utrzymywanie tej przestrzeni w czystości i dobrym oświetleniu wzmacnia pozytywny efekt, ponieważ ciemność i bałagan mogą tworzyć punkty zastoju energetycznego. Trzecie pomieszczenie gospodarcze, strategiczne miejsce. Pomieszczenie lub szafka przeznaczone na środki czystości to z energetycznego punktu widzenia najlepsze miejsce do przechowywania szczotki. Tego typu przestrzenie są stworzone do gromadzenia narzędzi pomagających w odnawianiu energii w domu, takich jak detergenty czy inne przybory domowe. Energetyczna korzyść. Umieszczenie szczotki w takim miejscu zapobiega jej bezpośredniemu wpływowi na przepływ energii w pomieszczeniach społecznych lub prywatnych, co utrzymuje energię w porządku i skupieniu. Czwarty. Ukryte kąty, dyskretny azyl. Ukryte kąty, takie jak te za drzwiami lub w niewidocznych wnękach, są doskonałym miejscem na harmonijne przechowywanie szczotki. Te obszary działają jak neutralne strefy w domu, gdzie energia ma tendencję do stabilizowania się bez zakłócania głównych przepływów. Jak wzmocnić efekt? Umieść szczotkę na czystej podstawie lub stojaku i przechowuj ją w pozycji pionowej, co symbolizuje wzniosłość i równowagę. Piąta szafka na środki czystości, funkcjonalny wybór. To jedno z najczęstszych miejsc i nie bez powodu. Szafka na środki czystości ma wibracje skoncentrowane na odnowie i oczyszczaniu. Przechowywanie tam szczotki nie tylko pomaga w organizacji przestrzeni, ale również zapobiega jej negatywnemu wpływowi na bardziej wrażliwe obszary domu. Dodatkowa wskazówka. Umieść w pobliżu szafki roślinę lub kryształ ochronny, aby wzmocnić energię odnowy.
Teraz, gdy wiesz, gdzie przechowywać szczotkę, zakończ ten proces małym rytuałem. Wyczyść wybrane miejsce wilgotną ściereczką, nasączoną wodą z solą gruboziarnistą lub octem. Przed umieszczeniem szczotki powiedz: w tym miejscu zostawiam ciężar przeszłości, aby otworzyć drogę dla nowego. Mój dom jest przestrzenią światła, harmonii i dobrobytu. Wyobraź sobie złote światło wypełniające przestrzeń i szczotkę, tworząc atmosferę ochrony i równowagi. Potraktuj to jako drobny gest o głębokim znaczeniu. Dzięki takim prostym praktykom nie tylko porządkujesz swój dom, ale również odnawiasz własną energię i otwierasz się na nowe możliwości. Pierwsze świadome zamiatanie, akt oczyszczania i uwolnienia. Zamiast traktować zamiatanie jako monotonną czynność, zmień ten moment w rytuał energetycznej odnowy. Jak to zrobić? Stwórz specjalną atmosferę. Przed rozpoczęciem włącz spokojną muzykę, zapal kadzidło lub użyj sprayu z aromaterapią, aby przygotować zarówno swój umysł, jak i otoczenie. Wizualizuj, co chcesz usunąć. Podczas zamiatania wyobraź sobie, że wszystkie zmartwienia, blokady i negatywne energie są usuwane z twojego domu. Kieruj energię na zewnątrz. Zawsze zamiataj w kierunku drzwi lub okna, symbolizując pozbywanie się tego, co już ci nie służy. Zakończ z intencją. Po zakończeniu powiedz na głos: tym gestem uwalniam mój dom i moje życie, aby przyjąć dobrobyt, harmonię i obfitość. Drugie. Personalizacja szczotki. Symbole wzmacniające energię. Twoja szczotka może stać się czymś więcej niż tylko narzędziem do sprzątania. Spersonalizowanie jej może stworzyć wyjątkową więź między tobą a twoimi intencjami. Oto kilka inspiracji. Kolorowe wstążki. Czerwony dla ochrony, złoty dla dobrobytu, niebieski dla harmonii. Przywiąż je do trzonka szczotki jako stałe przypomnienie o swoich intencjach. Energetyczne kryształy, małe kryształy, takie jak cytryn przyciągający pieniądze lub ametyst chroniący energię, można dyskretnie przykleić do trzonka lub podstawy szczotki. Słowa mocy. Użyj markera, aby napisać na trzonku słowa, takie jak obfitość, miłość czy spokój. Za każdym razem, gdy używasz szczotki, te słowa będą wzmacniały pozytywne wibracje. Pragnienie, które tutaj powstaje. Widz czuje, że personalizuje coś wyjątkowego i specjalnego, tworząc potężne narzędzie odzwierciedlające jego własne cele i pragnienia.
Trzecia wdzięczność podczas sprzątania, potężna i transformująca praktyka. Czy wiesz, że wdzięczność jest jedną z najwyższych form energii? Wprowadzenie tego uczucia podczas sprzątania może zmienić nie tylko twój dom, ale także twoje podejście do życia. Podczas zamiatania powtarzaj afirmacje takie jak: jestem wdzięczny za mój dom, który mnie chroni i daje mi schronienie. Jestem wdzięczny za wszystko, co to miejsce mi daje. Dlaczego to działa? Badania pokazują, że wdzięczność aktywuje części mózgu odpowiedzialne za tworzenie poczucia dobrostanu i zadowolenia, wzmacniając pozytywny wpływ Twoich działań. Czwarty cykl księżyca. Wzmocnij swoje intencje energią księżycową. Energia księżyca od wieków była wykorzystywana do wzmacniania intencji i zmian. Synchronizuj używanie szczotki z fazami księżyca, aby wzmocnić efekty księżyc malejący. Idealny czas na zamiatanie starych energii i eliminowanie blokad. Nów. Doskonały moment na wyznaczanie nowych intencji. Zamiataj dom z zamysłem przyciągania tego, czego pragniesz. Pełnia. Wystaw szczotkę na światło księżyca na kilka godzin, pozwalając jej pochłonąć pozytywne i potężne wibracje. Czy próbowałeś już zsynchronizować tak prostą czynność z cyklem księżyca? Wyobraź sobie transformacyjny wpływ tego na twoje życie. Piąta dodatkowa ochrona. Szczotka jako strażniczka energetyczna. Oprócz używania szczotki do sprzątania, możesz przekształcić ją w symbol ochrony dla swojego domu. Oto jak to zrobić. Umieść gruboziarnistą sól przy podstawie szczotki. Sól jest znana z pochłaniania i neutralizowania negatywnych energii. Użyj suszonych ziół. Przywiąż do trzonka gałązki rozmarynu lub szałwi, aby wzmocnić proces oczyszczania. Te rośliny są znane ze swoich właściwości energetycznych. Stwórz mały rytuał podczas jej przechowywania. Za każdym razem, gdy odkładasz szczotkę, wypowiedz coś w rodzaju: niech ten przedmiot chroni mój dom i przyciąga tylko dobre energie. Czy dostrzegasz, jak prosty przedmiot może nieść ze sobą tak dużą moc? Dzięki niewielkim zmianom i jasnym intencjom szczotka przestaje być tylko narzędziem, stając się sprzymierzeńcem w budowaniu harmonijnego, dostatniego i zrównoważonego domu. Teraz, gdy nauczyłeś się, jak zamienić szczotkę w prawdziwy magnes pozytywnej energii, przypomnijmy sobie wszystko, czego dowiedziałeś się w tym materiale. Na przestrzeni tego filmu odkryłeś coś zaskakującego. Tak codzienny przedmiot jak szczotka może być czymś więcej niż tylko narzędziem do sprzątania. Jest nośnikiem energii Twojego domu, a sposób jej używania i przechowywania bezpośrednio wpływa na Twoje życie. Od miejsc, w których nie należy trzymać szczotki, takich jak łazienka czy główne wejście, po zalecane lokalizacje, każdy szczegół ma znaczenie. Dodatkowo dowiedziałeś się, jak przekształcić szczotkę w prawdziwy instrument dobrobytu, wykorzystując rytuały, personalizację czy synchronizację z fazami księżyca. Pomyśl o swoim domu jak o odzwierciedleniu swojego wewnętrznego stanu. Dbając o niego z intencją i troską, nie tylko porządkujesz przestrzeń fizyczną, ale także przygotowujesz grunt pod głębokie zmiany w swoim życiu. Wybór miejsca, w którym trzymasz szczotkę, może wydawać się drobnym szczegółem, ale jak dowiedzieliśmy się, to właśnie w takich małych zmianach tkwi moc przyciągania obfitości, harmonii i równowagi. Jesteś architektem swojego dobrostanu. Każda decyzja, choćby najmniejsza, ma potencjał, aby kształtować twoją rzeczywistość. Dlaczego więc nie zacząć już dziś? Zorganizuj swój dom na nowo, zastosuj te wskazówki i obserwuj, jak wszystko wokół ciebie zaczyna płynąć z większą lekkością i celem. Jeśli ten materiał miał dla ciebie sens, podziel się nim z kimś, kto również może skorzystać z tych praktyk. Zostaw komentarz o treści. Jestem kanałem dobrobytu w moim domu. I oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej wskazówek i praktyk, które odmienią Twój dom i życie. Pamiętaj, energia Twojego domu to przedłużenie Twojej własnej energii. Kiedy harmonizujesz swój dom, harmonizujesz swoje życie. Dziękujemy, że obejrzałeś ten materiał do końca i do zobaczenia w następnym filmie, gdzie przekażemy Ci jeszcze więcej inspiracji, jak zamieniać małe gesty w wielkie zmiany.